Cześć moi drodzy, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będzie rozpakowanie specyficznej myszki optycznej dostarczonej przez firmy Genius. Jest to Cam Mouse. Według specyfikacji ma kosztować około trzydzieści dolarów, czyli w przeliczeniu jakieś sto do stu dwudziestu złotych na polskie. No zobaczymy, jaka będzie cena oficjalna polska. Natomiast ta myszka optyczna, poza tym, że jest oczywiście myszką przewodową, ma też funkcję aparatu, dwumegapikselowego aparatu fotograficznego. Soczewka jest na spodzie myszki. Sam jestem ciekaw, jak to działa, jak to będzie się sprawować w praktyce. Oczywiście zobaczymy to w testach. Na razie zapraszam Was na rozpakowanie tego ciekawego gadżetu. Ok, moi drodzy, zobaczmy sobie tego Cammouse'a. Z przodu mamy takie obrazki, robimy zdjęcie, zdjęcie na laptopie, wydrukowane potem na papierze, zrobione przy użyciu tej myszki aparat dwa megapiksele. Widzimy samą myszkę, jest takiej średniej wielkości, nie jest jakaś super mała, ani też duża. Wygląda całkiem fajnie. Mamy też cechy. Przechwytywanie obrazu dwa megapiksele, nagrywanie wideo, uploadowanie pewnie za pomocą oprogramowania bezpośrednio na jakieś serwisy, edytowanie zdjęć oraz sensor Blue Eye o rozdzielczości tysiąc dwieście D P I. Całkiem fajnie jak na myszkę optyczną, do takich zadań biurowych, multimedialnych jak najbardziej wystarczające. I tutaj mamy też oznaczenie, że bez problemu współpracuje z Windowsem osiem. Z boku, do czego może się przydać? Do pracy, do interakcji społecznych, do rozrywki oraz na uczelni, na studiach. Też wymagania systemowe, zawartość opakowania. Z drugiej strony mamy jeszcze jakiś kod do zeskanowania do Androida. I zobaczcie, mamy taki rysunek tej soczewki, informację o przycisku Smart Capture, bezpośrednie wgrywanie na serwisy i takie tam pozostałe informacje. dwa megapiksele, siedemset dwadzieścia p, rozdzielczość. I to dotyczy trybu aparatu, kamery. Natomiast tu mamy tryb myszki. Jest komfortowa, chociaż tutaj widzimy też na obrazkach się pojawia biała wersja, my mamy taką czarno-srebrną, ale możliwe, że taka też będzie w sprzedaży. Takie zachwalenie, iż ten sensor Blue Eye działa na przeróżnych powierzchniach. Są takie przykłady jak na przykład mleczna szyba, granit, sofa, dywan. No cóż, można to przetestować, ale czy jest jakiś większy sens? Nie sądzę, ponieważ każdy szanujący się gracz używa podkładek, co niektórzy grają też na samym blacie biurka. Nie sądzę, aby ktoś grał na dywanie, na ścianie i na innych dzi-, dziwnych powierzchniach. Dlatego myślę, że można to sprawdzić sobie jako ciekawostkę, ale nie ma to większego znaczenia co do oceny końcowej tego sprzętu. Ok, teraz sobie rozpakujmy to urządzenie. Ok, wszystko już jest na wierzchu, więc mamy tak, oprogramowanie, sterowniki, krótką instrukcję do Cammouse'a, pokazującą podłączenie, funkcję I opis przycisków. Zobaczcie, kabelek jak najbardziej zwykły, wtyk U S B. Kabel pewnie ma nieco ponad jeden metr, bo to jest taka myszka bardziej do laptopów przeznaczona. Z boku już widzimy przycisk do używania aparatu. Aha, zobaczcie, mam taki suwak. Tu jest sensor, a tu jest soczewka aparatu. Ciekawie pomyślane. Cyk i robimy zdjęcie. Całkiem fajnie. Ślizgacze. Tutaj mamy takie malutkie, przy okazji tutaj też dwa takie małe. No szczerze powiedziawszy, myszka dla graczy to nie jest tysiąc dwieście D P I, oczywiście też, y, może być, y, za małą ilością dla graczy. To, co widzimy tutaj na środku, to jest, y, jakaś dioda, która będzie nam informowała, że ta myszka jest w trybie aparatu. I zobaczcie, mamy dwa przyciski, rolkę myszy gumowaną, też działającą jako przycisk i wykończenie w plastiku. Czarny plastik, tutaj srebrny. Myszka naprawdę średnia, w dłoni leży, e, powiedzmy sobie bez rewelacji, ponieważ nie ma żadnych profilowań, jest dość mała. Dla gracza z raczej dużymi dłoniami, tak jak moje, to taka myszka jest troszeczkę za mała. Ale oczywiście do wszystkiego się człowiek z czasem przyzwyczaja, więc potrzeba kilku dni, e, testów tej myszki, aby tak naprawdę powiedzieć, czy jest ona komfortowa, czy nie za bardzo. No dobrze, widzieliśmy dzisiaj już rozpakowanie, zapoznaliśmy się z nią. Zobaczymy w pełnych testach, co potrafi. Zrobimy jakieś zdjęcia, przetestujemy myszkę w aplikacjach, w grach i zobaczymy, co z tego będzie. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i zapraszam też na kolejne filmy. Pozdrawiam Was, cześć!